Stanisław Kukulski zadebiutował w Opolu. Fani chcą wiedzieć, co go łączy z Natalią Kukulską. dwunastego czerwca w Opolu odbył się koncert debiuty, podczas którego na scenie zagościli młodzi i utalentowani wokaliści, marzący o karierze i sławie. Wśród nich znalazł się Stanisław Kukulski, a publiczność zaczęła zastanawiać się, co go łączy z ikoną rodzinnej sceny, Natalią Kukulską. Stanisław Kukulski pierwsze kroki w telewizji stawiał w programie Szansa na sukces, gdzie urzekł jurorów oryginalnym wykonaniem utworu Anity Lipnickiej Wszystko się może zdarzyć. To właśnie dzięki tej piosence dostał szansę, aby wystąpić w Opolu podczas koncertu debiuty. W czwartkowy wieczór młody muzyk znów podbił serca słuchaczy i zyskał nagrodę publiczności. Duża część widzów jednak najbardziej zastanawia się, czy Staś spokrewniony jest z rodziną Natalii Kukulskiej. Stanisław Kukulski zadebiutował w Opolu. Fani chcą wiedzieć, co go łączy z Natalią Kukulską. Stanisław Kukulski w Opolu wywołał niemałe zamieszanie, a to za sprawą nie tylko świetnego występu, ale także nazwiska. Publiczność w mig połączyła go z Natalią Kukulską i doszukuje się pokrewieństwa z uwielbianą wokalistką. Szybko okazało się, że pochodzący z Radomia Staś urodził się w muzykalnej rodzinie, ale nie jest związany z rodem Jarosława Kukulskiego. Tata debiutanta to Łukasz Kukulski, kapelmistrz orkiestry, a mama jest nauczycielką muzyki i dyrygentką chóru. Jak widać, młody gwiazdor estrady muzykę ma we krwi, podobnie jak Natalia Kukulska i to, oprócz nazwiska, jedyne co ich łączy.